Siemaneczko, z tej strony Śmiechol, lecimy dla Was ze świeżutkim teścikiem kosteczki Rio. Mam nadzieję, że dużo osób na nią czeka. Kostka z serii limitowanej dla Odpalaj, 100 strzałów kaliber 20 mm, 45 minut czasu strzelania, zasięg 30 metrów w górę. Oczywiście lącik podstawowy, lącik rezerwowy. Dane, które możecie sobie zobaczyć, 750 gram neku, więc dosyć sporo, jeżeli chodzi o taką kosteczkę. Tutaj mamy też rok produkcji, to jest świeża partia z 2024 roku. Bardzo fajnie mi się ta kosteczka podoba. Jest taka szata na górze zabezpieczająca właśnie z logiem Odpalaj, Gaoo Fireworks. No i takie nawiązanie do takich brazylijskich stylu, do tego brazylijskiego stylu, naprawdę bardzo, bardzo fajne. Ceny oczywiście jeszcze Wam nie jestem w stanie powiedzieć, bo te kosteczki świeżo co rozpakowaliśmy z Gaoo, żeby je dla Was przetestować. Także nie przedłużam, zapraszam Was na teścik w terenie i dajcie znać w komentarzu, co myślicie o kosteczce Rio produkowanej dla Odpalaj. Mam nadzieję, że zrobi show. Nie przedłużam. Miłego seansu. Pierwsza kosteczka na teścik Rio. Stustrzałówka kaliber 20 mm, także palimy i delektujemy się tym nowym cudem. Finał zajebisty, kurwa. Dalej trzeba stanąć trochę. No i lecimy z podsumowaniem Rio. Początkowo myślałem, że będą to kostki bardzo podobne do jorgowskiego testosteronu. Na szczęście jest inaczej. Jest ta kostka mniej dynamiczna na początku, można tym efektem się dłużej cieszyć. Crackling fajnie się rozkłada na niebie, jest mina cracklingowa, jest bardzo dużo niebieskiego, unikatowego efektu, który oceniłbym na plus. Te peonie niebieskie są naprawdę wyśmienite, pasują do cracklingu. Kostka w późniejszej fazie oczywiście przyspiesza i sam finał jest już naprawdę fajnie, dynamicznie zaakcentowany. Więc moja ocena dla tej kostki naprawdę solidna, ósemeczka na 10. Produkt naprawdę solidny.
Ja sam rozważam zakup jednej lub dwóch sztuk do stawu sylwestrowego. Dużo osób może naprawdę nacieszyć sobie oko. Nie jest to tylko pod specyficznego klienta, tak jak w przypadku testosteronu. Dużo osób, które na co dzień nie interesują się kompletnie pirotechniką, będzie tą kostką zachwycone. Mi się mega podoba grafika, całe przygotowanie, ta powłoczka na kostce sygnowana logiem Odpalaj, cud, miód i orzeszki. Stałem troszeczkę za blisko podczas testu, później złapaliśmy delikatnie większą odległość, no ale niestety to, co jest już nagrane, tak to wygląda. Może uda się jeszcze coś przestrzelić w trakcie tego roku, więc Wam na pewno wrzucę na jakiegoś shortsa, na jakąś relację, a tutaj niestety musicie się tym zadowolić, co jest. Naprawdę fajna kostka pod 2024 rok, bo robi konkret robotę.